Załóżmy, że E zero jest skończenie wymiarową podprzestrzenią przestrzeni euklidesowej E i załóżmy też, że E jeden, E dwa aż do E K jest bazą ortonormalną tej podprzestrzeni. Wówczas istnieje jednoznacznie wyznaczony rzut ortogonalny dowolnego wektora U na podprzes- z przestrzeni E na podprzestrzeń E zero. I ten wektor U zero, ten wektor U zero tutaj można wyznaczyć właśnie z takiego wzoru, że to jest iloczyn skalarny U z pierwszym wektorem bazowym razy ten wektor bazowy plus iloczyn skalarny tego wektora z drugim wektorem bazowym razy ten iloczyn i tak aż do wektora E K. Jeśli V jeden aż do V K jest tylko bazą ortogonalną, to też wtedy jak najbardziej możemy wyznaczyć i wtedy wzór dla takiego wektora do tego rzutu, dla tego rzutu ortogonalnego wygląda w taki sposób, czyli tutaj musimy znormalizować po prostu ten wektor V jeden, czyli mamy U, U w iloczynie skalarnym z V jeden przez V jeden kwadrat razy V jeden i tak dalej suma. Jeśli natomiast mamy bazę U jeden, U dwa aż do U K, która jest dowolna, nie musi być ortogonalna, byleby była bazą, wówczas też istnieje taki wektor, ten rzut ortogonalny na tę podprzestrzeń zero i wyraża się takim wzorem C jeden U jeden plus C dwa U dwa plus C K U K, gdzie te liczby C jeden, C dwa i tak dalej o, są rozwiązaniami takiego układu równań. Więc tutaj mamy macierz po prostu tych wszystkich iloczynów skalarnych wszystkich możliwych par tych wektorów z bazowych razy wektor tych C jeden aż do C K i to ma się równać wektorowi iloczynów skalarnych U z wektorami bazowymi. A w przypadku, gdy przestrzeń E zero nie jest, jest nieskończenie wymiarowa, wówczas taki rzut ortogonalny może nie istnieć, ale jeśli istnieje, to jest jedyny. Ok, teraz mamy takie zadanie. Mamy wektor U równy dwa, minus sześć, dwa i chcemy znaleźć jego rzut ortogonalny na, płaszcz, na podprzestrzeń x o z x o zero.
To w tej podprzestrzeni, no ja jak najbardziej bez problemu możemy podać bazę ortonormalną, mianowicie są to wektory jeden, zero, zero oraz zero, zero, jeden. No są długości jeden i zdecydowanie są do siebie ortogonalne. Zatem skorzystamy tutaj z tego pierwszego wzoru, tak, który mówił nam, że właśnie, że nasze U zero to jest równe po prostu U w iloczynie skalarnym Z jeden razy E jeden plus U w iloczynie skalarnym Z dwa razy E dwa. No i tyle, bo mamy tylko dwa te wektory. Czyli co? O, czyli pierwsze to będziemy mieć e, dwa minus sześć, dwa w iloczynie skalarnym z jeden, zero, zero. No i to po prostu będzie dwa, no bo reszta się wyzeruje. I tak samo dwa minus sześć, dwa w iloczynie skalarnym z zero, zero, jeden to też będzie dwa. No bo tutaj się reszta wyzeruje. Czyli co? Czyli tak naprawdę dostaniemy tutaj dwa razy E jeden, czyli jeden, zero, zero, plus dwa razy zero, zero, jeden, czyli dostaniemy dwa, zero, dwa. No i jak najbardziej, no po prostu y się wyzeruje.
Dziękuję za oglądanie moich filmów. Jeśli się podobało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału i zapraszam również do oglądania pozostałych filmów.